Bogna Wernichowska i Bronisław Wołoszyn. Zodiak dalekich lądów. Horoskop wenezuelski, horoskop entomologiczny, luty, motyl. Cały ten miesiąc w wenezuelskim kręgu symboli ze świata owadów należał do motyla. Motyle, które w tamtej części świata występują w wielkiej liczbie odmian o przepięknych nieraz barwach, były w wierzeniach Indian z tych ziem uosobieniem piękna, radości, lecz także niestałości i przemijania. Ludzie urodzeni w tym okresie roku uchodzili za osoby wyjątkowo wrażliwe na piękno, obdarzone żywą wyobraźnią, często też talentami artystycznymi i poetyckimi. Ludzie motyle żyją we własnym świecie, w którym wiele miejsca zajmują marzenia, plany, jakie nigdy nie doczekają się realizacji. Bardzo indywidualne wyobrażenia o innych osobach i sprawach. Niełatwo zrozumieć człowieka motyla, lepiej starać się go polubić i zaakceptować takim, jakim jest, lub też zrezygnować z przebywania blisko niego. Wśród ludzi motyli jest wiele niespokojnych duchów, wiecznych poszukiwaczy, fantastów i dziwaków. Są niezmiernie odporni na cudze wpływy i choć na ogół nie oponują ostro przeciw zdaniu innych, nie dają go sobie nigdy narzucić. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni urodzeni w tym okresie roku posiadają talenty towarzyskie. Łatwo nawiązują znajomości, bez trudu wchodzą w kręgi osób mało im znanych. Zdarza się, że są duszami towarzystwa i skupiają wokół siebie szerokie grona osób. Są gościnni, mają dobre serca, potrafią szczerze, chociaż na krótko, przejąć się sprawami innych. Niekiedy nawet z ochotą pomagają ludziom znajdującym się w kłopotach, pod warunkiem, że konieczność niesienia pomocy nie trwa zbyt długo. Wielu z nich ma opinię ludzi uduchowionych, oderwanych od życia i od spraw codziennych. Często interesują ich rzeczy niezwykłe i tajemnicze, a ich dziwaczne na pozór zainteresowania zjednują im licznych zwolenników. Uczuciowo ludzie motyle angażują się łatwo, całym sercem, chociaż na ogół na krótko. Łatwo zmieniają obiekty zainteresowań, zachowując jednakże dla byłych sympatii dużo życzliwości i przyjaźni. Nawet najbardziej zaangażowani i oddani swym bliskim ludzie motyle chcą zawsze zachować jakąś cząstkę duchowej niezależności. Ich małżeństwa tylko wtedy bywają szczęśliwe, gdy druga strona szanuje tego rodzaju poglądy.
Ludzie motyle nie przepadają za życiem rodzinnym. Codzienne obowiązki męczą ich i nużą. Łatwiej porozumiewają się z dorastającym potomstwem niż z małymi dziećmi, dla których brak im koniecznej cierpliwości. Motyle nie są zawzięte ani pamiętliwe, łatwo zapominają o doznanych urazach, nie żywią zbyt długo chęci zemsty. Jeśli doznały nawet istotnych krzywd, jednak jeśli zrażą się do kogoś, nie mają już ochoty dłużej z nim przebywać. Na ogół ludzie ci cieszą się dużą sympatią otoczenia, mają wielu sobie życzliwych, pomagających im szczególnie w sprawach praktycznych i interesach, które to dziedziny życia są motylom obce i zwykle sprawiają im dużo trudności.